To chyba pora na pana Wormwooda. To coś wygląda bardzo roślinnie, więc wydaje mi się, że tylko jedna osoba tutaj pomoże. Tak, mówię o człowieku marihuanie. No to co? Pora na omówienie lurplanta, bądź jak kto woli, patrzącej rośliny. Tak zostało wybrane na ankiecie na karcie społeczność. Dużo osób też się spruło, jak mogliście to wybrać, kiedy do wyboru mieliście jeszcze ubrania na wiosnę, ale cóż, wybór demokracji. Jeśli chcecie serduszko, to dziś musicie się wykazać wybitną poezją, ponieważ tylko 10 osób dostanie serduszko. A jakie to będą osoby? Osoby, które wymyślą najlepszy wierszyk, który spodoba mi się po prostu najbardziej, na temat Wormwooda. Do dzieła. Kto jest widzem, niech zostawi lajka. Bardzo fajnie by było ich widzieć tutaj 1500, a jeśli chcesz więcej kontentu z Don't Starve Together i jesteś tutaj nowy, zostaw subskrypcję. Tak więc teraz pora popatrzeć na roślinkę. Oczywiście podróż będzie wymagała małego przygotowania. Wezmę z lodówki trochę naleśników, nie mówcie Warliemu. Weźmiemy też standardowo jakieś podstawowe materiały typu trawa, patyki i na tym etapie gry każdy z nas ma już złote narzędzia, więc krzemień jest naprawdę awaryjny. No i dostałem jeszcze trochę rybnych kotletów szwajcarskich od Warliego, które... A jak chcecie wiedzieć, co robią, to zapraszam do filmu o wiośnie, bo nie mamy czasu na tłumaczenie. Ubrań na razie nie mam, więc jest to jedyna opcja, ale dobra, nie o tym jest ta opowieść. Naszą bazę nawiedziła pewna roślina. Z tego co się dowiedziałem nie tylko mnie, bo na przykład pojawiła się też u Woody'ego. Wiosną nie miałem co za bardzo robić, więc ruszyłem moimi ostatnimi szarymi komórkami. Połączyłem moją parę najważniejszych neuronów i wykonałem te oto obliczenia wynikające z moich pierdolonych obserwacji. Po pierwsze, liczba tego kurestwa zależna jest od ilości graczy i robiąc spis wszystkich osób, jakie są na naszym świecie, wywnioskowałem też, że spełnią się tylko kiedy gracze są na powierzchni. Jeśli wyjdą z serwera bądź wejdą do jaskiń, licznik resetuje się. Jeśli wszystkie warunki są spełnione, czyli gracz nie wejdzie do jaskiń i nie rozłączy się na jednego gracza, zrespi się jeden ziutek już przed dniem piątym. Zakładając, że wiosna trwa 20 dni, na jednego gracza przypadają maksymalnie 4 ziuty z oczami. Kiedy na świecie jest więcej niż jeden gracz, liczba ich nie jest taka oczywista, gdyż wszystko opiera się na losowaniu. Tak czy srak, obliczenia te wykorzystały całą moją intelektualną manę, tak więc nic mądrego już dzisiaj nie powiem, a może i nawet do końca wiosny. Bohater naszego filmu Wes wyruszył w podróż do Wormwooda, aka człowieka marihuany, aby dowiedzieć się, co to za patrzące zielone gówno. Oczywiście ja, jako lektor tego kurwidołka, wiem, co to jest. Nic groźnego, a nawet posiada ogrom zalet i benefitów. Wesowi trochę zajmie zapierdalanie do bazy Wormwooda, tak więc teraz opowiem o jego statystykach. Sam rdzeń patrzącej rośliny posiada 300 HP, oczy, które spełni wokół po 30 i zadają 20 damage'a, dodatkowo całkiem szybkimi atakami. Lureplant po polsku to wabiąca roślina, a nazwa nie jest z pizdy. Roślina ta używa przynęty do zwabiania ofiar. Jeśli nie będzie miała w swoim ekwipunku, o czym zaraz powiemy, żadnego innego mięsa, wyprodukuje leafy meata z częstotliwością co 2 dni. Dobra, jestem już u Wormwooda. Oczywiście, że nie dadzą mi dokończyć. Wypierdolimy to i to. O, a może jeszcze to. Co ty robisz? Kurwa, przestraszyłeś mnie.
Ja? Co ja robię, tak? Otóż korzystam ze śmietnika. Mi to wyrosło przy bazie i cały czas się na mnie gapi. Okej, czyli po to przylazłeś. Z racji, że cię lubię, to wytłumaczę ci parę kwestii dotyczących tego stworzenia. Tak więc, może wytłumaczę się wpierw z tego, co ja tutaj odpierdalałem na twoich oczach. A roślinka ta posiada swój własny plecak posiadający 15 slotów. Jest w stanie magazynować przedmioty za sprawą ocznych roślinek. Te małe gnidy mogą wyjebać leżące na ziemi przedmioty, zbierać nawet za nas surowce, kraść ptaki, zające, motyle, pszczoły, a nawet zajebać grupowo świnie i potem ukraść mięso. Wypełniony lureplant potrzebuje zaledwie 20 sekund do strawienia pojedynczego przedmiotu, czyli zniszczenie takiego standardowego staka po 40 przedmiotów zajmie jej 800 sekund. Jeśli lureplant zostanie wypełniony, natychmiastowo zniszczy kolejny wciągnięty przedmiot. Do przedmiotów i złapanych ofiar można dostać się w centrum dowodzenia. Ogólnie to z racji, iż oczne roślinki mają zaledwie 30 HP, w łatwy sposób zniszczymy je jednym strzałem bez uniku. Taktyka jest prosta. Tworzymy pustą ścieżkę do centrum, a potem napierdalamy bulwę. Nie ma ona żadnego systemu obrony, więc wystarczy po prostu ją trzepać. Po zniszczeniu wydropi bulwę do zasadzenia, niestrawiony lód oraz ewentualnie niezebrane liściaste mięso. Da się to zebrać? Oczywiście! I zaraz przejdziemy do tej właściwości. Takie bulwy najlepiej jest sadzić na łodzi, gdzie nie wytworzą ocznych roślinek, więc będą jedynie źródłem leafy meata. Tylko uważaj, drogi Wesie, z nasraniem ich na swojej łodzi, ponieważ z łatwością możecie się przez nią utopić. Tak wygląda najlepsze ułożenie bulw na jednej łodzi do farmienia liściastego mięska. O potrawach z leafy meata opowie Warly. A teraz przejdziemy do kolejnych zalet lurplanta i tego, w jaki jeszcze pożyteczny sposób możemy go wykorzystać. Ten atut zaczniemy od tego, że oczne roślinki nie mogą wytworzyć się na twardych darniach, takich jak dla przykładu darń skalista, pustynna, księżycowa i tak dalej. Wtedy oczka mogą wyrosnąć gdzieś daleko, ale dzięki temu będziemy mogli postawić sobie taką bulwę w bazie. Patrząca roślinka ma najwyższy priorytet samozapłonu, więc może zostać świetnie wykorzystana w lato. Wystarczy pierdolnąć bulwę tym oto sposobem, gdzieś w zasięgu strażaka i tak mamy gwarancję, że w okolicy jedyne, co nam się zajara, to właśnie bulwa w lato, co zostanie zgaszone przez naszego strażaka. No i nie zapomnijmy o tym, co robiłem na początku. Możemy dropnąć jakieś śmieci, których nie potrzebujemy tuż przy ocznej roślince, aby następnie zostały one po jakimś czasie strawione. I to na razie wszystko, co mogę powiedzieć ci o lurplancie. Za darmo. No skurwa mać!